Cześć, ja się nazywam Kasia i chciałabym Ci dzisiaj opowiedzieć, dlaczego AI zabierze pracę programistom, albo przynajmniej osobom w branży IT. I mówię tu z perspektywy osoby, która sama jest w branży IT i z perspektywy osoby, która pracuje nad AI, pracuje komercyjnie z AI. Ja sama mam bardziej radykalne zdanie na ten temat niż, mam wrażenie, większość programistów wypowiadających się w przestrzeni publicznej. Zresztą sama jeszcze nagrywałam rolkę jakiś czas temu i nie byłam tam tak aż radykalna. Trochę zmieniłam zdanie, pracując z AI na co dzień komercyjnie, używając czata GPT, czy też oglądając różne filmiki na temat tego, jak rozwój AI może następować. Dzisiaj moje zdanie jest bardziej radykalne. Uważam, że bardzo dużo się zmieni, że w sumie branża już się zmienia i kolejne 2-3 lata jeszcze bardziej będą to pokazywać. A uważam nawet, że za 15-20 lat obecny rynek pracy może wyglądać całkowicie inaczej. W ostatnich 2 latach mieliśmy trochę gorszą sytuację na rynku w branży IT. Wszelkie raporty pokazują, że było mniej ofert, mniejsze zarobki i było mniej pracy zdalnej oraz bardzo ciężko było dostać się do branży, bo te pozycje juniorskie to były pozycje, które najbardziej oberwały i ich właśnie było najmniej. Złożyło się to z czasem z tym, że powstał chatGPT, powstały LLM-y, zaczęły one być sławne, ogólnodostępne, zaczęły być one komercyjnie używane w branży. I uważam, że ten zbieg przypadków spowoduje to, że ta branża już nie wróci do tego, co było wcześniej. Wcześniej było, powiedzmy, Eldorado, było pełno ofert, pełno osób dla juniorów, dla osób chcących dostać się do branży. Wystarczyło tylko chcieć i trochę się czegoś pouczyć. Nie trzeba było umieć dużo, żeby się dostać do tej branży i dobrze zarabiać. Uważam, że już nigdy nie wrócimy do tego poziomu. Nie znaczy to, że wszyscy programiści stracą pracę, ponieważ zostaną na rynku ci, którzy są najlepsi, którzy są najbardziej doświadczeni, którzy właśnie już są na tym rynku pracy, nie próbują się przebranżowić. Tych pozycji będzie mniej na rynku i właśnie zostaną tylko najlepsi, a ta praca programistów sama w sobie się zmieni. Dlaczego tak uważam? 3 przykłady, które już istnieją, które zwiększają pracę, zwiększają produktywność, zmieniają całkowicie paradygmat programisty. Po pierwsze, GitHub Copilot, czyli wtyczka AI, która umożliwia pisanie kodu za programistę. Jeżeli chodzi o programowanie, to jest dużo takiego kodu, który jest dość powtarzalny i w przeszłości to właśnie programista musiał to wszystko ręcznie napisać. Obecnie wygląda to tak, że wystarczy napisać komentarz, a to AI generuje za nas kod, który my powinniśmy napisać. Nie zabiera to całkowicie pracy programisty, ale powoduje, że programista pisze kod dużo szybciej, bo zamiast pisać cały kod od początku do końca, wystarczy, że go przetestuje, sprawdzi, czy działa poprawnie, ewentualnie naniesie jakieś poprawki. Powoduje to, że kiedyś praca dwóch, trzech programistów może być robiona przez jednego, dwóch programistów. Kolejnym aspektem jest dostęp do wiedzy i ja nie uważam, że chatGPT to jest wyszukiwarka Google na sterydach. Uważam, że jest to znacznie, znacznie więcej. Mając jakieś konkretne pytanie, na przykład ze statystyki, jak działa statystyka, możemy je wpisać właśnie w chatGPT i dostajemy bardzo konkretną odpowiedź. W przeszłości wyglądało to tak, że być może ktoś napisał artykuł na ten temat, być może gdzieś ta wiedza była dostępna, może na jakimś forum Stack Overflow, ale jeżeli tego nie zrobił, no to nie uzyskaliśmy odpowiedzi na to pytanie. I ja sama pamiętam, jak często miałam problemy na przykład ze statystyką w przeszłości i nie mogłam ich rozwiązać za pomocą Google. Wymagało to bardzo specjalistycznej wiedzy, która była gdzieś tam dostępna tylko w podręcznikach statystycznych albo którą posiadali wyjadacze i eksperci, a dzisiaj takim wyjadaczem, takim moim ekspertem jest chatGPT. Zresztą nie chodzi tylko o konkretne pytania, ale nawet jak mamy własny problem, możemy podać własny problem jako przykład i już działamy z czatem GPT na naszym własnym unikatowym problemie. I tak, ja wiem, że chatGPT się myli, że halucynuje, że nie zawsze mówi prawdę, ale to był zawsze the case. Zawsze jak pracowaliśmy z ludźmi, jak sięgaliśmy po jakieś fora, jak szukaliśmy gdzieś wiedzy w jakichś różnych źródłach, to mogło być coś źle napisane, ktoś się mógł pomylić, ktoś mógł zrobić błąd, więc to, że od czasu do czasu ten czat nie działa, moim zdaniem nie przekreśla tego, że w większości przypadków on działa bardzo dobrze. Zresztą AI to jest narzędzie i my też musimy nauczyć się odpowiednio korzystać z tego narzędzia i odpowiednio zadawać mu pytania. Ja zresztą na blogu mam artykuł na ten temat, który jest na podstawie kursu z OpenAI, więc koniecznie zajrzyjcie do niego, zostawię Wam linka w opisie tego filmu. Trzecia rzecz, którą już w tym momencie zmienia AI, to automatyzacja wszelkich procesów. No może nie wszelkich, może niektórych procesów, ale opowiem Wam na podstawie mojej pracy, jak dużo to zmieniło. Ja pracuję jako data scientist i w data science mamy taki obszar wiedzy, który nazywa się NLP, Natural Language Processing, czyli procesowanie tekstu. Wygląda to w ten sposób, że już od dawna mieliśmy różne techniki NLP, które umożliwiały wyciągnięcie informacji z tekstu. Na przykład jeżeli mieliśmy jakiś komentarz, to mogliśmy stwierdzić, czy ma on wydźwięk pozytywny, negatywny czy neutralny. Żeby to zrobić, nie było to takie proste. Trzeba było właśnie mieć tą specjalistyczną wiedzę, odpowiednio przeprocesować ten tekst, zamienić go na liczby, użyć jakiegoś modelu do klasyfikacji tekstu. Trzeba było ten model odpowiednio wytrenować, sprawdzić, jak on działa. Wymagało to dużo wiedzy specjalistycznej Było to możliwe, ale było to bardzo trudne. I taki typowy projekt NLP zajmował data scientistowi zazwyczaj kilka tygodni, kilka miesięcy pracy nad tym projektem, żeby on działał poprawnie. Dzisiaj jak to wygląda? Możemy po prostu wziąć ten tekst, wysłać go poprzez API do modelu GPT od OpenAI i się spytać, czy ten komentarz jest pozytywny, negatywny czy neutralny. Nie musimy robić całego procesowania tego tekstu, zamieniania go na liczby, wytrenowania modeli. Nie musimy mieć w ogóle specjalistycznej wiedzy. To jest tak naprawdę pół dnia pracy programisty. Nawet data scientist nie jest wymagany na takim stanowisku, żeby stworzyć taką automatyzację w pracy. I okej, są też minusy tego rozwiązania i nie będę ich dzisiaj przywoływać, ale chcę Wam tylko pokazać skalę, coś, co kiedyś było niedostępne, zarezerwowane dla wąskiej grupy specjalistów. Było możliwe do zrobienia, ale po prostu było bardzo trudne i wymagało bardzo dużo czasu. Dziś jest po prostu na wyciągnięcie ręki. Jednym z zarzutów, który jest bardzo często używane, to jest to, że AI nie zmieni świata korporacyjnego. Bardzo dużo korporacji działa na Excelu, robi robotę, która już dawno mogła być zautomatyzowana, a w tym świecie zmiany są strasznie powolne. Powiem Wam dzisiaj dwa moje takie przewidywania, dlaczego tym razem tak nie będzie i dlaczego AI nawet zrewolucjonizuje ten powolny świat korporacyjny. Po pierwsze, dotychczas wyglądało to tak, że ta automatyzacja była możliwa, ale znowu wymagała bardzo specjalistycznej wiedzy. Powiedzmy, że 4 osoby były zatrudnione i robiły jakieś raporty w Excelu, robiły tam trochę kopiuj wklej. 4 etaty były wymagane, żeby praca była zrobiona na koniec miesiąca. Można by to było zastąpić jednym programistą w Pythonie, on by był w stanie zautomatyzować ten proces i zamiast 4 osób jedna osoba mogła być zatrudniona. Ale problem z zatrudnieniem jednej osoby polega na tym, że wymaga on specjalistycznej wiedzy z Pythona, wymaga on umiejętności programowania. Jeżeli by taka osoba poszła na urlop, wakacje albo się zwolniła, to ciężko byłoby ją zastąpić. W dodatku tej osobie trzeba było dużo zapłacić, więc firmom bardziej się opłacało mieć tych 4 analityków Excelowych, którzy robili tą samą pracę. Jednak teraz AI powoduje to, że praca może być zautomatyzowana, mimo że nie trzeba programować. Wystarczy w odpowiedni sposób napisać prompt, zapytanie i ta automatyzacja praktycznie sama następuje. Ok, dzisiaj jeszcze w wielu programach, w wielu jakichś procesach firmowych nie jest możliwe, żeby to było zautomatyzowane, ponieważ wymaga tutaj API calli do OpenAI, ten AI musi być jakoś zintegrowany, a jeszcze nie jest, ale moim zdaniem to jest kwestia czasu i już za chwilę wszelkiego rodzaju narzędzia, programy, z których korzystamy w korporacjach, będą miały wbudowany ten AI i nie trzeba będzie praktycznie nic programować, żeby zautomatyzować bardzo dużo procesów. To jest także mój kolejny argument, który chcę użyć. To nie korporacja sama w sobie będzie decydować, czy automatyzacja za pomocą AI Nadejdzie czy nie, bo to firmy produkujące oprogramowanie będą decydować za tą korporację. Dam Wam przykład z dashboardami. Dashboard to jest takie narzędzie do tworzenia wizualizacji, które pokazuje dane z danej firmy, żeby osoby biznesowe mogły sobie podejmować decyzje na podstawie danych. Przygotowanie takiego dashboardu jest robione przez analityka danych i jest to proces dość ręcznie robiony, ale w przyszłości moim zdaniem firmy produkujące oprogramowanie, które umożliwia stworzyć dashboardy, zautomatyzują ten proces, wprowadzą AI do swojego oprogramowania, na przykład do Tableau, do Power BI i osoby biznesowe same będą sobie mogły zrobić taki dashboard za pomocą właśnie sztucznej inteligencji. Więc to nie korporacja będzie decydować, czy AI będzie na wyciągnięcie ręki, czy nie, tylko właśnie firmy produkujące oprogramowanie, a one będą musiały to zrobić, ponieważ w innym przypadku wygryzie je konkurencja, która to zrobi za nich. Moje przewidywania, jak będzie wyglądać przyszłość branży IT w świecie AI. I rozdzielę tutaj to na dwa okresy. Opowiem tutaj na początek tylko o tym, że ja nie wiem, jak będzie wyglądała przyszłość i proszę mnie nie rozliczać z tego, co ja mówię. Mówię o tym, co mi się wydaje, jak może być, ale nie mówię, że tak będzie. Ja wiem, że jest większe prawdopodobieństwo, że pójdziemy w innym kierunku i że te moje przewidywania się nie spełnią, niż to, że się spełnią, ale dla fanu przedstawię tutaj, co myślę o przyszłości branży IT. Zacznę od tego, że tak jak mówię, ta automatyzacja, to usprawnianie wszystkiego, usprawnianie i zmiana całej branży IT toczy się tu i teraz. Co mi się wydaje, to to, że po pierwsze, tak jak mówiłam, Eldorado już się skończyło i nie wrócimy do tego okresu, gdzie tych ofert pracy jest bardzo dużo. Uważam także, że zmieni się to, w jaki sposób oni pracują, czyli nie będą pisać kodu od samego początku, bardziej się przerzucą w stronę testowania. To AI będzie pisał kod za nich, a te osoby będą sprawdzać, czy ten kod jest poprawny, testować go za pomocą odpowiednich rzeczy, ewaluować, czy on działa tak, jak powinien, ewentualnie coś w nim zmieniać. Będzie także nacisk na dodatkowe umiejętności, takie właśnie jak integracja AI, jak pisanie promptów i przede wszystkim jak bezpieczeństwo, ponieważ będziemy coraz bardziej narażeni właśnie na wszelkiego rodzaju niebezpieczeństwa, które są związane z rozwojem AI. AI także zmieni różne specjalizacje w różny sposób. Na podstawie tego analityka danych uważam, że AI zautomatyzuje tą końcową część tworzenia dashboardów, tworzenia analizy. Analitycy bardziej przerzucą się na to, co się dzieje na początku, czyli definiowanie problemów, modelowanie danych, przygotowywanie danych, żeby AI już zrobił resztę. I inne specjalizacje trochę się przekierują na te dziedziny, które nie będą w stanie być zautomatyzowane przez AI. Jeżeli chodzi o sytuację długoterminową, to tutaj już mam bardzo czarne myśli. Wydaje mi się, że w perspektywie kolejnych 15-20 lat bardzo dużo się zmieni i rynek pracy będzie wyglądał całkowicie inaczej. Dlaczego tak uważam? Uważam, że AI to rozwój, to technologia, jakiej nigdy nie widzieliśmy na świecie i nie zdajemy sobie sprawy z jednej rzeczy, że wkrótce AI zacznie napędzać rozwój AI, czyli jesteśmy na progu rozwoju wykładniczego, a nasz mózg nie do końca ogarnia, jaki to jest rozwój, jak to będzie wyglądać za x lat do przodu. Zawsze te wszystkie rewolucje, które dotychczas miały miejsce, rewolucja przemysłowa, rozwój internetu, to był raczej rozwój liniowy w mojej ocenie. One się same sobą nie napędzały, a tutaj mamy pierwszy raz w historii ludzkości sytuację, kiedy AI będzie samo napędzać same siebie. Więc jak będzie wyglądała branża IT za 15-20 lat? Nie wiem, nie jestem w stanie tego przewidzieć. AI jest taką dziedziną, która jest moim zdaniem nieprzewidywalna. Moja wyobraźnia jest za mała, żeby sobie wyobrazić, jak będzie wyglądał rynek pracy. To się stanie moim zdaniem szybciej, niż przewidują inni. Zmiana nie nastąpi za 30, 40, 50 lat, tylko właśnie za 15-20 lat. Rynek pracy będzie całkowicie inaczej wyglądał i nie tylko dla branży IT, bo jest wiele innych stanowisk, innych branż, które także zostaną dotknięte przez AI. W jaki sposób? Nie jestem w stanie tego przewidzieć, nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądać, ale jeżeli Wy macie jakiś pomysł, to chętnie posłucham, napiszcie w komentarzu.